Cześć, siemanko ludziska, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Jadowita Kobra i witam was w kolejnym odcineczku z maratonu. Ja już to nagrywam kolejny raz, jak to jest i teraz sobie tak myślę, że trzeba coś tutaj porobić. Mamy sadzoneczki jakieś, nie mamy więcej. Pójdziemy sobie tutaj. Pyk, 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 pyk i pyk. No, okej. Tutaj się buduje wieżyczka. I tak to wygląda. Jak są jakieś dźwięki, to was bardzo przepraszam. Ale nie wiem, co się dzieje. Tu jest kutak. Dobra. Za co my się możemy tutaj wziąć dzisiaj, bo troszeczkę tak planu nie mam. W sumie by się przydało wziąć za to. Mamy łopatkę, także to też jest fajnie. I tak, i tutaj trzeba byłoby to wszystko wykopać, co nie? Tak mniej więcej. Jakoś coś takiego. Dobra, się dzisiaj trochę pokręcimy tak bezcelowo, bo nie wiem, co mam robić. I odnośnie kolejnego roku pracy. Teraz są wakacje, ja sobie te odcineczki fajnie nagrywam. Chyba jakaś karetka jedzie czy coś takiego, nie wiem. Nieważne. Ja sobie to teraz nagrywam, więc jest luzik. Ale przyjdzie rok szkolny. Niestety szkoła. I wiecie, i jednak będzie to troszeczkę cięższe. No i tyle. No i może to być dosyć cięższe.
Więc jeśli nie wiem, co mam zrobić, bo o ile zrobić mógłbym na przykład coś takiego, że mógłbym nagrywać na przykład sobie odcineczki w sobotę na zapas i wrzucać je po prostu, tak? Jakoś w jakimś takim celu. Ale no nie wiem, no. Na przykład może być duży problem z live'ami, tak? Ponieważ no nie mam zbytnio czasu, tak? Szkoła przychodzi i jednak robi się trochę problem z tym wszystkim, więc to jest też dla mnie duży problem, a dla was też byście chcieli mieć no filmy, także to jest ogromne, ogromne problemy do przemyślenia przeze mnie. I tak samo to wrzucanie tych filmów, bo jednak dwa filmy tygodniowo, no to nie jest dużo, ale to jest dużo pracy. Więc to jest też dosyć ciężkie. Serio. Więc to jest dosyć ciężkie. Odnośnie teraz wakacji. No bo jesteśmy już po połowie wakacji. Tak. Kurde! I nie wiem, jak do tego podejść. No bo z jednej strony, okej, są wakacje. No i w ogóle, ale kurczę, no nie wiem, nie wiem. Pyk, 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 pyk. Tutaj, czekajcie, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj jest wszystko git. Tak. Tylko że to wszystko musi być jeszcze na stone zamienione. Czyli tak, jedziemy. Stone, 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 stone. Tutaj stone, stone, stone. Nie mówcie, że się woda tutaj wleje. Ja nie mogę.
Serio. Okej. No więc tak. Chciałbym, aby <sighs> żeby odcinki się pojawiały tak, jak się pojawiają. Oprócz tego, że jest ten maraton. Czekajcie, bo się skupiam tak trochę i tak. Tutaj, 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 tutaj. Dobra. Chodźmy przepalić. Dawaj kobla, dawaj kobla. Nie wiem, tak pasuje z 11, z tyle, dobra. Nie, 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 nie. To tutaj. To tutaj. Dobra. Chodźmy do krówek. To też jest better idea. Żryć. Dobra, już chyba nie chcą żryć. Zium, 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 bium, bium, zium, bium, zium, bium, zium. Zium, zium, bium, zium, bium, zium, bium, zium, bium, zium. Bium, zium, bium, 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 bium. Tak, tak, tak. Tutaj, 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 tutaj. Pyk, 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 pyk. Cyk, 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 cyk i cyk. Dobrze. Jest git. Idę te kutaki na górze rozmnożę.
No zamknij to. Kurczę. Jest to dosyć problem dla mnie, bo nie wiem kompletnie, jak mam poradzić sobie. Zium. Dobra. Najpierw kurczaczki się rozmnażamy. Proszę, proszę wszystkich o uwagę. Dziękuję, dziękuję. No, to tyle byłoby. Pyk, pyk. O. Urodził się. Strajfujemy, strajfujemy. Się urodziły coś? Chyba tak. Ty no. Proszę odejść. No ty chciałeś już zestrajfować. 180 robię. A prawie, prawie, prawie. Dobra. To sobie odłóżmy. To sobie odłóżmy, to sobie odłóżmy, to sobie odłóżmy. To sobie weźmy. I lecimy teraz z kamieniem. Wieża się buduje, jest w trakcie budowy, ona będzie ładna, ładnie wybudowana. Tutaj to zejście trzeba tylko zrobić jeszcze. Pyk, tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. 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 To nie tak miało być. Tutaj. Potwierdzam info. Tutaj. Ej! Halo Minecraft! Chyba mam za dużo zwierząt na tym save'ie trochę. I dobra. Tutaj to tak niech zostanie ten dirt. Troszeczkę. Nie, bo wtedy byśmy zrobili takie jakby portal do netheru. Tutaj. Jeszcze tutaj by się to przydało zmienić. No nie, czyli tak. Tutaj, tutaj, to... Niech zostanie już tutaj, no nie? Mam kilof. To, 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 to i to.
Czyli ogółem jest tak. Tak, tak, tak. Tak. No i jeszcze tutaj jest 4 potrzeba mi. A to zostanie i tamten dirt zostanie. Myślę, że będzie spoczko całkiem. Że tutaj by się przydało jakąś pochodynkę dać. Jest git, jest git. No dajmy z 6. Nie, bo to nieoszczędnie będzie. To jeszcze 2 trzeba dodać. Okej, teraz oszczędnie. Ten piaskowiec raczej się nam już nie przyda. Nie do tej skrzynki, sorry, pomyliłem się. Tutaj. 13 minut odcinka, także jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. I to już w sumie jest przedostatni. Nie. Przedostatni. To jest przedostatni odcineczek maratonu, który chyba się udał. Mam nadzieję. No bo naprawdę dużo, dużo odcineczków z maratonu weszło. Zium, zium. A nagle creeper i ciu, wybuchłem. W górę. Nie, spoczko mi się to podoba. Mi się całkiem ta wieżyczka podoba. Jest taka oryginalna. Zachowuje swoją oryginalność. Yo. Jest oryginalna. Tu ten live'ów, subskrybenci, którzy zostawili suba na moim kanale podczas live'a. Także wszystkich pozdrawiam. Ile ich tu jest? 3, 5, 7. Wow, 7 osób zostawiło suba podczas mojego live'a. Czajcie to? Dużo, no, dużo. Podczas live'a samego, no nie? Dobra. Także tutaj wszystko zrobiliśmy. Teraz chodźmy tutaj. I tak, jest sprawa, bo tutaj jest pusta przestrzeń. W ogóle nieużywalna. No i co ja tu powinienem zrobić? Bo kurczę, tutaj powinien być taki, na przykład jakieś książki, takie coś.
Zobaczmy, jak to wygląda z drugiej strony. Tutaj tak ten domek wygląda, no nie? Powiem wam, że na przykład z tej strony to tak średnio wygląda. Takie coś, takie brzydkie w miarę. No takie nie podoba mi się. Z tej strony jest bardzo płaska ściana po prostu. A no tutaj jest tak płasko i tak troszeczkę tak średnio, średnio troszeczkę. A z tej? No z tej mi się podoba. Tylko, bo to jest troszeczkę taki trochę mindfuck przez to szkło z tamtej drugiej strony to robi, bo tutaj odtąd dotąd się wydaje, że ten dom jest taki duży, no nie? A jak się pójdzie tam od drugiej strony i to szkło robi taki mindfuck. A nie, dobra. Kurczę, jest dzisiaj, co jest dzisiaj? Środa. I <laughs> cały czas mam mindfuck trochę. I ten dom robi z drugiej strony taką, jakby to powiedzieć, dziwną strukturę, że się wydaje, że tam jest bardziej taki cienki dom, no nie? Taki wąski, a tutaj z tej jest taki szeroki, no nie? A nie, z tej strony nawet fajnie wygląda. Chciałem właśnie na takich jakby barach, że on stoi. Z tej strony, no tutaj nie jest tak przyzdobiony, o, udekorowany. Zejście do magazynu. No nie, a patrzcie. A tutaj wygląda tak. No, czekajcie, czekajcie na chwilkę.
Dobra. I właśnie tak. I według mnie z tej strony ładnie wygląda, a tam z każdej drugiej wygląda troszeczkę gorzej, bo te kwiatki, jednak te doniczki troszeczkę nadają temu domkowi. Tutaj jest wejście i całkiem inaczej ten dom się prezentuje, niż jakby było bez tych doniczek, no nie? Także dobra, żegnam się z wami w domku, może o, w tą stronę, bo w tą stronę się chyba rzadko żegnam. Także dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w Czekajcie, czekajcie. Jeszcze niech będzie 19 minut odcinka. A także dzięki wielkie za oglądanie. To już jest przedostatni odcineczek maratonu, także wielkie dzięki za oglądanie. Nic w tym odcinku nie porobiliśmy, także <laughs> no.